Witam Was w kolejnym vlogu. Maja z rana szuka sobie zabawek i dzisiaj wybrała do zabawy takiego kurczaczka. Także akurat tematycznie do zbliżających się świąt wielkanocnych. Już przygotowałam sobie śniadanie. I teraz szykuję się, bo zaraz będziemy jechać na zakupy. Jeszcze właśnie wybiorę sobie jakiś łańcuszek. Więc myślę, że Wam już coś ponagrywam na miejscu, jak już pojedziemy. Na szybko jeszcze Wam tylko pokażę, jak pięknie owies mi rośnie. Tu jest ta babka i ten owies też już kiełkuje. Ja go zasadziłam później. Idziemy do mini galerii.
Wróciłam już z zakupów. Maja oczywiście się cieszy. To są moje siatki. Zaraz Wam oczywiście nagram haul zakupowy. Ja już Wam pokazuję, co kupiłam. Pierwszą rzeczą jest kokarda na drzwi. Jest ona zakupiona w Pepco. Tak wygląda. Zaraz Wam pokażę cenę, dwadzieścia pięć złotych. Dalej wzięłam rzecz z Dealza. Znaczy tu będą już zakupy wymieszane, więc będę po prostu mówiła, z którego są sklepu. To jest z Dealza i było przecenione, bo zapłaciłam za to chyba piętnaście złotych, a była przecena właśnie z jakiejś innej ceny. Było po prostu ogólnie droższe, a teraz były duże przeceny w Dealzie, dlatego tam wzięłam trochę rzeczy. I naprawdę piękny pojemnik, który możemy sobie wykorzystać na jakieś słodycze albo na coś innego. I to bardzo duży, za piętnaście złotych taki wielki pojemnik, to naprawdę uważam, że całkiem fajna cena. Wzięłam też rzeczy z Biedronki, które też były na promocji, były dwa plus dwa, więc jak się wzięło dwie rzeczy, no to dwie były za darmo, więc dlatego wzięłam cztery. Są dekoracje na piku, jakieś kurki, kurczątka. Ja wykorzystam to do kwiatków. A tu od razu jakieś smaczki też wzięłam dla piesków. I to jest akurat ze sklepu Action. Z Dealza chrupki. Powiem wam, że otworzymy, bo tu pisz... O właśnie, chcę wam pokazać. W tej paczce mamy sześć takich malutkich paczuszek. W środku. Przepraszam was, że tak szeleszczę, na pewno wam to przeszkadza. No i to jest właściwie haul nie tylko ozdób wielkanocnych, no bo też ogólnie wiosenne, bo wzięłam w Pepco cztery doniczki i te doniczki wzięłam z myślą na balkon. Chciałabym tak zawiesić.
I po prostu posadzić tutaj jakieś kwiaty. Myślałam może pelargonie albo inne. Czy możecie mi polecić jakieś y, ładne kwiaty na balkon? Teraz wam pokażę, co mam w kolejnej siatce. Tych zakupów jest całkiem sporo. Wzięłam również do ogrodu lampki solarne i kolejne lampki solarne. I tu jeszcze wzięłam cebulki mieczyków w Biedronce. I ładna dekoracja z Dealza. To jest jakaś kaczuszka czy gąska. Chyba kaczuszka i jeszcze zobaczcie, z małą kaczuszką. Tak wygląda. I na to też była bardzo duża przecena, bo dałam za to chyba tylko dziesięć złotych. Za taką dość sporą dekorację. Czekajcie, muszę otworzyć drzwi Myersa. I już Wam pokazuję kolejne rzeczy. To jest akurat dekoracja z mrówki i chyba też wykorzystam sobie to na stół po prostu wielkanocny. Taki kurczaczek w skorupce jeszcze z małym kurczaczkiem. Z zakupów też jedzeniowych wzięłam duży zapas jajek, które są na wagę do kupienia w Biedronce i one nawet całkiem tanio wychodzi ich cena i na wagę można ich sobie wziąć też sporo. I oczywiście je kupiłam dla całej rodziny. No i też będą do koszyczka wielkanocnego. Opaska. Zestaw malutkich właśnie zawieszek. Myślałam, żeby nimi udekorować bazie, które tam widzicie są za mną. Chciałam minimalistycznie, bo mam różne dekoracje, ale tamtymi dekoracjami chciałabym udekorować bazie, które mam w salonie, a te bazie, które mam właśnie w pokoju, chciałabym tak minimalistycznie. No i tu jeszcze kupiłam zestaw w Dealzie, oczywiście kubeczek. Tak jak wiecie, ja ciągle kupuję te kubki, jestem od nich uzależniona. I to jest akurat kubek z kurką. No i do tego był zestaw również talerz. Zastanawiałam się, czy nie wziąć sobie takich talerzyków więcej, żeby na przykład cztery wziąć. No ale w ostateczności kupiłam tylko jeden talerzyk i tą kurkę, ten kubek z kurką, zestawik. I co jeszcze wzięłam? A, z chrupek w Dealzie spotkałam coś takiego. To jest chyba jakaś zdrowsza wersja chrupek. No i oczywiście jeszcze coś dla piesków.
Smaczki. To są kabanosy, jakieś kiełbaski. Oraz jeszcze drugie smaczki, to są bardziej gryzaczki. Z cappuccino. Smak, który bardzo Wam polecam i bardzo go lubię. Sernik waniliowy. Pyszne jest to cappuccino. I jeszcze w Dealzie są takie smaki, więc też sobie wzięłam, już kiedyś kupiłam. Smak waty cukrowej. I jeszcze tych fasolek. To są chyba wszystkie moje zakupy. Zapomniałam jeszcze o jednej rzeczy. Jeszcze w Mrówce kupiłam zapach do samochodu z uroczym pieskiem. Jest to jamniczek, nie jest to pinczerek akurat. Pinczerka nie było. Ale przynajmniej takie ma umaszczenie jak moje psiaki, także taki właśnie pieskowy zapach do samochodu. Idziemy dzisiaj na spacer. Dzisiaj jest bardzo ładna pogoda, więc pieski są w samych szelkach. Ogólnie jest bardzo ładna pogoda, ale są też chmury, więc w sumie nie wiadomo, czy nic nie będzie padać.
Pieski gołe.
My nie mamy właśnie nic, jak gdyby padało. Nie wzięłam też dla dziewczyn żadnych płaszczyków, bo tak to jest naprawdę bardzo ciepło. Zobaczcie, jak ładnie drzewa już kwitną. Ostatnio jak byliśmy na spacerze, to jeszcze nie było nic widać, znaczy jak wam nagrywałam. A teraz już tak ładnie rozkwitły. Jeszcze wam przybliżę. I już będziemy zaraz wchodzić do lasu, bo już doszłyśmy do niego. Już zaraz będziemy szły lasem. Ja dzisiaj zabieram się za dekorowanie już domu na Wielkanoc. I to są rzeczy nowe. Jeszcze tutaj mam. I zaraz też wezmę pudełka, które, w których mam dużo wielkanocnych ozdób, dekoracji. I oczywiście będę ozdabiać tymi rzeczami, więc może najpierw zacznę. Zresztą sami zobaczycie. W salonie mam taki mini aneks kuchenny. I tutaj właśnie położyłam sobie pojemnik, w którym, do którego przełożę herbatkę. Jeszcze reszta herbaty. Więc myślę, że fajnie, jak ta herbata będzie w takim wielkanocnym pojemniczku.
I tak to będzie się prezentować. Następnie będę dekorować Bazię. Więc mam dużo właśnie zawieszek. Myślę, że te zajączki będą ładnie wyglądać. Tak już udekorowałam bazię w salonie. Dużą kokardę na razie zawiesiłam tutaj, ponieważ ogólnie pomysł miałam taki, żeby to była kokarda na drzwi wejściowe, ale nie mam tam przybitego gwoździa, więc jeszcze zobaczę. Więc na razie po prostu zawiesiłam w przedpokoju, tak blisko balkonu, na drzwiach od strychu. Na stole w kuchni położę tego kurczaka i duży pojemnik z zajączkiem położyłam w kuchni. I też w ku- do kuchni wezmę sobie którąś z wiosennych, a właściwie wielkanocnych ściereczek. Może te marchewki wybierzemy. A teraz zawieszę na tych baziach, które mam w pokoju. Zobaczcie, jaka ładna, ładny baranek. I teraz mam jeszcze pomysł, żeby zawiesić gdzieś tą girlandę w kształcie z różami. Tylko nie wiem, czy nie będzie tak trochę za dużo, jak jeszcze dołożę tą girlandę na tą toaletkę. Jeszcze mi zostały jedne lampeczki wielkanocne i dam je na klatkę, ponieważ w zeszłym roku też właśnie na klatce świnek miałam takie wielkanocne lampeczki. Jeszcze dam jakieś dekoracje do kwiatków. Więc tu na pewno może do tego kaktusa damy sobie tą kurkę. Też może do storczyka. I zostały nam jeszcze dekoracje na łóżku. Mam poduszki dwie i kocyk w stokrotki. Wydaje mi się, że będzie pasował. Teraz wyszłam na ogródek i jeszcze na to małe drzewko powieszę trochę pisanek. I zobaczcie, to drzewko widzę, że niedługo będzie już kwitło, bo ma pączki. Jeszcze trochę takich pisanek zawiesimy.
I tak to wygląda. To jest małe drzewko, ale myślę, że wystarczy. I już Wam pokazuję, jak dekorowałam pokój. A więc z tej strony mamy wazon z baziami i tutaj zawiesiłam różne zawieszki. Obok tego stoi ta gąska, którą kupiłam w Dealzie. Gąska czy kaczka, no nieważne. Mamy różne właśnie zawieszki wielkanocne. Postawiłam dużego zająca właśnie na komodzie i też skrzata wielkanocnego. A teraz dekorację na biurku, tutaj już bardziej jest minimalistycznie. Postawiłam owiec, który jest zasadzony. Tu tylko przyczepiłam takiego kurczaczka, żeby dodał bardziej takiego nastroju wielkanocnego. I ten owiec myślę, że będzie ładnie wyglądał, jak wyrośnie. No na razie, jak widzicie, jeszcze jest taki, nie aż taki duży, więc jeszcze nie ma efektu. To jest baranek, który kiedyś kupiłam na kiermaszu wielkanocnym, więc on jest ręcznie robiony. No i jeszcze jedną dekorację. Tutaj do kwiatków, no to przyczepiłam, znaczy nie tyle co przyczepiłam, co powkładałam te patyczki. I tak się prezentuje toaletka. Na toaletce zawiesiłam tą girlandę z różami. Ona jest z lampeczkami L E D, więc wieczorem będzie ładnie na pewno wyglądać. Oprócz tego tutaj też właśnie położyłam taką kurkę z kiermaszu, którą też kupiłam na jakimś właśnie kiermaszu, też ona była ręcznie robiona. Na półeczce, na toaletce mam dwa zajączki. I w sumie jeszcze trzeciego zajączka. No a to są moje dekoracje na regale, więc tutaj tylko powiesiłam kurczaczka i stroik wielkanocny dałam na regał. Jednak na tym regale wprowadziłam małą zmianę, żeby nie było za dużo tych kolorów jednocześnie, więc tą szkatułkę w kształcie fotela przyniosłam sobie na drugą półkę. A tą kurkę właśnie też dałam tutaj. Wydaje mi się, że będzie tak lepiej to wyglądać. Chociaż powiem Wam, że tak jak na początku bardzo mi się ten stroik spodobał, to teraz widzę, że on nie jest za bardzo w moim stylu. Ja wolę taki styl, gdzie nie jest naraz jednocześnie tyle kolorów. Więc na początku jak go zobaczyłam, to właśnie go wzięłam, bo mi się to spodobało, że tak wiosennie wszystko, wiecie, jest tak kolorowo. A teraz tak jak na niego patrzę, to szkoda, że nie wzięłam takiego bardziej minimalistycznego, po prostu bardziej w jednym kolorze, czy tam w dwóch kolorach, czy nawet w trzech, a tutaj widzicie, mamy wszystkie kolory prawie jakie istnieją. No ale no już nieistotne, no będzie taki.
Często jest tak, że jak coś kupujemy, to po prostu później dochodzimy do wniosku, że wolelibyśmy coś trochę innego. Ale ogólnie mi się podoba, tylko mógłby być z mniejszą ilością kolorów. No i tak to tutaj wygląda. A to jest moja toaletka. I na klatce świnek mam też zawieszone z lampeczkami L E D takie pisanki. Znaczy to jest girlanda po prostu. No i oczywiście jeszcze poduszki wielkanocne i kocyk na łóżku. Jeszcze chcę Wam powiedzieć, że zamówiłam w końcu na AliExpress kolejny taki odcisk do zrobienia, zestaw do zrobienia odcisku zwierzaka, czy tam dziecka, no bo to zestawy są różne. Ja zrobiłam, wiadomo, dla zwierzaka. Znaczy zamówiłam i dlatego, że właśnie tu mi brakuje, bo mam, widzicie, cztery miejsca na tym i mam Soni odciski zrobione, Mai, Meli i Lusi. Tosi jeszcze wtedy nie miałam, jak te zestawy kupowałam, no i brakuje mi Zuzi odcisku i Tosi, więc będę chciała sobie tutaj też zrobić, żeby mieć już wszystkich zwierzaków tak ładnie, żeby to było zrobione. Poza tym no brakuje tu na tym obrazku, tak dziwnie to wygląda, bo jest pusty. Tak więc chciałabym, żeby już było to gotowe. Nie wiem, kiedy z AliExpressu przyjdzie, no bo tam wiadomo, że zawsze to idzie trochę jednak czasu. Ja właśnie przyniosłam na górę do siebie, do pokoju Zuzię. I nie wiem, czy tam widzicie, ale za szafką widać Melę, ponieważ świnki też są właśnie wypuszczone. I Melcia, jak zobaczyła Zuzię, to się schowała. Czy widzicie, tu jest Mela. Tosia zainteresowała się Zuzią, ale już przeszła dalej. Zuzia jest jeszcze zaspana. Lusia na razie też się boi Zuzi i schowała się do tunelu. Więc tak to wygląda. Świnki po jakimś czasie już trochę bardziej są śmiałe i same do Zuzi podchodzą. Zobaczcie, Lusia zmierza w stronę Zuzi razem z Tosią. Melcia najbardziej się boi. Zuzia się trochę ruszyła, zobaczymy, czy świnki się przestraszą. Chyba tak. Dawno już, raz, dawno już Zuzia w ogóle nie widziała się z świnkami. No bo świnki głównie przebywają u mnie w pokoju, czyli na drugim piętrze, a Zuzia na samym dole.
Zuzi też przed chwilą robiłam zdjęcia już wielkanocne z opaską, więc myślę, że pojawi się już na Instagramie, albo może nawet jest na Instagramie. Ogólnie co chcę Wam powiedzieć, to Zuzia jest już taka duża, że pamiętam, jak była mniejsza i robiłam jakieś zdjęcia wielkanocne, to taką opaskę ja jej zakładałam po prostu tak, wiecie, na skorupkę do zdjęcia, a teraz Zuzia jest już tak dużym, że wiem, że zobaczcie, taka opaska to po prostu już spada, zwyczajnie spada i nie da się jej założyć, żeby zrobić Zuzi zdjęcie. Taki pełny paśnik naładowałam świnką siana dzisiaj, a dlatego, że im otworzyłam nowe sianko z Alegi. Myślę, że im posmakuje. No i załadowałam im cały ten paśnik. Ten paśnik bardzo fajnie mi się sprawdza, bo jest po prostu olbrzymi, więc dla trzech świnek idealnie, dla dwóch również. Nie muszę co chwilę dosypywać sianka, bo po prostu dam im taki wypełniony po brzegi i to starcza na kilka dni i to spokojnie. Bo już nie pamiętam, kiedy ostatnio dokładałam sianka, jak dam tak dużo. Ja tak się rozchodziła, że aż zeszła do przedpokoju. I teraz sobie tutaj siedzi. Więc muszę pilnować, żeby nie chciała zejść ze schodów. I dzisiaj otworzę pieskom te przysmaki do przetestowania. Jestem ich ciekawa. One na pewno nie mają jakiegoś fajnego składu, no bo są zakupione w takim markecie. Znaczy one chyba są z Dealsa. Nie, one są z Action. Tak, te przysmaki akurat są z Action. No w ogóle powiem Wam, że też nie za bardzo mogę znaleźć tutaj skład. No wiem, że są o smaku kurczaka. No i teraz otworzę i zaraz pieski w ogóle zawołam. Chodź, Maja! Dziewczyny były na dole. O, widzieliście? Między dziewczynami czasami dochodzi do takich zgrzytów, że gdzieś tam Sonia w-, zawarczy na Maję. I to są krążki. Nie są jakieś bardzo twarde, ale na pewno nie jest to przysmak, wiecie, taki drobniutki jako nagroda za, co, za wykonanie czegoś, tylko po prostu trochę większy. Można oczywiście go dzielić. Nie wiem, dam po jednym tym krążku. Siad. Sonia, przejdź tutaj dalej, bo Sonia jest taka, że ona siądzie tylko na dywanie. Siad. Sonia na panelach by nie usiadła. I Majeczka, poproś. I ogólnie zobaczcie, co robi Sonia. Ona idzie tam zjeść na dole, tak więc niech sobie tam zje. Więc wam nagram Maję. Mai bardzo smakuje. Sonieczce pewnie też, tylko Sonia poszła sobie na dół zjeść.
Soni. Sonia jednak nie poszła na dół, ona zatrzymała się na schodach i je sobie tego przysmaka na schodach. Powrotem biegnie, bo myślała, że jak szybciej zje, to dostanie drugiego, ale Sonieczka nie ma tak. Nie będzie tyle przysmaków. Jeden musi ci wystarczyć. Ale smakował. Majeczka już tu w pokoju. I powiem wam, że też już czekam na cieplejsze dni, żeby zacząć coś sobie tutaj robić na balkonie. A teraz chciałam wam tylko powiedzieć, właściwie pokazać, jak ładnie kwitnie drzewo u sąsiadów i taki ładny mamy widok teraz z balkonu, jak spojrzę, no to kwitnie to drzewo i w ogóle przez to, że to drzewo kwitnie, to te płatki z niego białe to lecą wszystkie w tą stronę, jak jest wiatr i wygląda, jakby śnieg padał. No ale to tylko tak wygląda, a tak no to właśnie fajnie to drzewo. Taki widok tu będzie zieleni z balkonu. Od tych drzew właśnie sąsiada. No ale nie wiem, kiedy właśnie będę ten balkon urządzać, z tego względu, że no my tutaj, widzicie, jakie mamy podłoże, mamy po prostu folię położoną, bo tu nie ma płytek. Jest jakby połowa balkonu jest zrobiona, a tutaj już trochę było to zniszczone, więc będzie trzeba coś robić, ale w sumie o tym wam już mówiłam. No ale teraz i tak jeszcze nie jest na tyle ciepło, żeby coś sobie na tym balkonie działać. Chociaż już doniczki kupiłam, tylko doniczki właśnie nie wiem, czy będę z tej strony wieszać na balkonie, tej poręczy, czy właśnie nie od strony mojego pokoju, no bo od tej strony mam drzwi balkonowe, a od strony przedpokoju. No i tu mam tą dużą część balkonu, bo od tej strony mam węższy balkon. No i nie wiem, gdzie będę jeszcze sobie wieszać te doniczki, czy właśnie od tej strony na tej poręczy, czy od tamtej strony. No to jeszcze później się zobaczy. Ja chciałam wam też powiedzieć, że w sumie już będę powoli kończyć ten filmik. Bo dzisiaj też oprócz takich przyjemnych rzeczy z dekorowania, zakupów, no to też wydarzyło się coś nieprzyjemnego. A dokładnie mamy jakiś problem z piecem. Ma do nas przyjechać właśnie pan, który zobaczy, co się dzieje. Też dzwoniliśmy do serwisu. No i na razie jest zimno w domu. A my mamy też piec właśnie, bo mamy piec na pelet i ten piec też jest, z niego grzeje się woda nam ciepła, więc bardziej problem już nie tyle co w domu, że będzie zimno, bo to on to jeszcze jakoś, gorzej będzie jak wody ciepłej nie będzie, na razie jeszcze jest nagrzana. Ja już chciałam kończyć ten filmik, jeśli wam się podobał, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych.